Dariusz Joński, poseł Koalicji Obywatelskiej, Inicjatywa Polska jest moim i Państwa gościem. Dzień dobry.
Witam pana, witam państwa, dzień dobry.
Panie pośle, co się dzieje na opozycji? Katarzyna Lubnauer rezygnuje z przewodniczenia Nowoczesnej. To chyba niedobrze wróży. Wchłanianie Nowoczesnej przez Platformę Obywatelską. Takie już komentarze pojawiają się w internecie. Co w takim razie będzie z Inicjatywą Polską?
<laughs> Jeśli chodzi o Nowoczesną, to wie pan, gdyby nie wybrano nowego przewodniczącego, to może by ta teza była prawdziwa, ale przecież Adam Szłapka został nowym przewodniczącym, zresztą było dwoje kandydatów, dwóch kandydatów dokładnie. Wygrał Adam, gratuluję, a Katarzynie trzeba podziękować za to, co zrobiła do tej pory. Mówię też w kontekście jakby budowania szerokiej koalicji, i tej obywatelskiej, europejskiej, bo bez niej by się pewnie tego nie udało.
No właśnie, nie ma pan wrażenia, że Koalicja Obywatelska to głównie Platforma Obywatelska? Nawet zauważam, że dziennikarze czasami wymiennie stosują te dwie nazwy, nie odróżniając Inicjatywy Polskiej, Nowoczesnej, Zielonych, to już w ogóle.
Nie jest aż tak źle, ale oczywiście tą tożsamość swoją trzeba, trzeba walczyć. Są też Zieloni, jest inicjatywa, to skrzydło lewe, Inicjatywa Polska jest Nowoczesna. A co będzie w przyszłości, zobaczymy. Na razie myślę, że te wybory prezydenckie zdecydują.
No właśnie, wybory prezydenckie będą okazją do walki o swoją niezależność?
Tak.
To znaczy, że będzie kandydat, nawet jeżeli Koalicja Obywatelska jest razem w Sejmie, to będzie kandydat ze wszystkich czterech na przykład partii?
To zobaczymy. My podejmiemy decyzję jako Inicjatywa Polska, kogo popieramy w wyborach prezydenckich do połowy stycznia. Zieloni się zastanawiają, czy wystawić swojego kandydata, Nowoczesna się zastanawia, co dalej. Zobaczymy. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby Koalicja Obywatelska miała wspólnego kandydata, ale zobaczymy. Trwają rozmowy.
Rozmowa dnia.
Im będzie ta współpraca szersza, tym lepiej. Ale tak czy inaczej uważam, że w drugiej turze mam nadzieję, że w ogóle cała opozycja się porozumie i poprze, bo patrząc pod kątem ilości głosów oddanych na opozycję prawie dziewięć milionów i dziewięć trzysta PiS plus Konfederacja, to jest w zasięgu ręki, żeby wygrać te wybory. I to by mocno zmieniło scenę polityczną.
No tak, ale jeżeli będzie ta scena podzielona, no znaczy tych kandydatów będzie wiele, gdzie kilku się bije, to można powiedzieć, Prawo i Sprawiedliwość korzysta.
No tak, ale, <laughs> no tak, ale tylko dwoje czy dwóch przechodzi tylko do drugiej tury. Więc przejdzie prawdopodobnie oczywiście obecny prezydent Andrzej Duda i, i drugi kandydat.
No jak będzie zbyt, no tak, jak będzie zbyt, jak będzie dużo konfliktów i zbyt wielu kandydatów, to możliwe, że wszystko zakończy się w pierwszej turze. Oczywiście nie wiem, oczywiście nie wiem, nie przewiduję.
Nie, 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 nie wydaje mi się. Nie, nie, nie wydaje mi się. To, to, to już nie są te czasy PiSu, który miał aż takie poparcie i nie miało takich problemów, jak ma w tej chwili. To po pierwsze, po drugie jest pewne zużycie, a po trzecie wydaje mi się, że może być dobra odpowiedź opozycji na prezydenta Dudę. No on też nabroił przez te cztery lata, więc jest szansa wygrać, tylko trzeba jedną rzecz zrobić. Dobrze kampanię wyborczą, trzeba wyciągnąć wnioski z tej kampanii, między innymi z wyborów parlamentarnych.
Bo wie pan, ja zdaję sobie sprawę, że politycy lubią mówić o tym, że no trzeba zdecydować, trzeba dyskutować, ale no taka prekampania w środku opozycji no też pobudzi pewne konflikty. Wyobrażam sobie, że mm, przeciwko sobie idzie właśnie Małgorzata Kidawa-Błońska i kandydat Sojuszu Lewicy Demokratycznej, a jeszcze do tego kandydat Inicjatywy Polskiej, być może Barbara Nowacka. No wtedy będą problemy, bo będzie wzajemne zarzucanie sobie nieskuteczności, zarzucanie sobie no, różnego rodzaju, no, różnego rodzaju problemów?
Wszyscy politycy mają w tyle głowy jednak to, że trzeba się porozumieć po drugiej turze, po pierwszej turze, przepraszam, przed drugą turą, więc nikt nie będzie siebie atakował. To byłaby po prostu głupota. Wydaje mi się, że te debaty mają pokazać, jak może wyglądać Polska po Dudzie, jak można zasypać te podziały, które są w Polsce. Ja widziałem w ostatniej kampanii parlamentarnej, jak Polska jest podzielona, jak Polacy są podzieleni. I to też jest wina obecnego prezydenta Dudy, który podsycał. On dzisiaj nawołuje do miłości, do dialogu, do kompromisu, ale przecież te ostatnie pięć lat to tak nie wyglądało, więc
No wcześniej nie byli podzieleni, na przykład kiedy prezydentem był Bronisław Komorowski?
nie aż tak. Nie, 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 nie aż tak. Te emocje nie były te, aż tak rozgrzane jak w tej, jak w tej chwili i wydaje mi się, że to od polityków partii rządzącej wiele zależy. A Jarosław Kaczyński jest tego znany, że po prostu na podgrzewaniu emocji jakby i podziale wygrywa wybory. Mam nadzieję, że te wybory prezydenckie wygra opozycja i wygramy my.
A propos emocji, a propos podziałów, Łódzki Zespół Parlamentarny. Pan myśli, że posłowie, parlamentarzyści, także senatorowie z ziemi łódzkiej zjednoczą się w tym zespole? Ja sobie przypominam dwa tysiące jedenasty dwa tysiące piętnasty rok. Zespół, Łódzki Zespół Parlamentarny, który przestał działać właśnie dlatego, że były różnego rodzaju konflikty pomiędzy posłami ziemi łódzkiej.
Mam nadzieję, że będzie dialog. Zapisali się wszyscy na razie parlamentarzy, parlamentarzyści opozycji i, senat, i dwóch senatorów. Ja czekam, bo jestem po rozmowach z przedstawicielem Prawa i Sprawiedliwości. Pan poseł Waldemar Buda odpowiedział, że da sygnał w najbliższych dniach, czy parlamentarzyści PiSu się zaangażują, czy nie. Wydaje mi się, że dobrze by było, gdyby. Oczywiście dlatego dostali zaproszenie. Nie robię tego pierwszego posiedzenia do momentu, kiedy nie dostanę informacji. Oczywiście dajemy sobie czas jeszcze kilku dni. Jeśli otrzymam informację od PiSu, że nie chcą brać udziału, no to byłby zły sygnał. No to oczywiście zrobimy ten zespół, bo się wpisało, wpisali się i przedstawiciele P S L-u, i Lewicy, i Koalicji Obywatelskiej, i senator niezależny, i senator z, z, z koalicji. Jest nas wielu i wiele można zrobić. Ja, ja przypominam sobie ten dwa tysiące jedenasty, ja też wtedy powołałem zespół do spraw budowy S osiem i czternaście i pamiętam, jak wiceministrowie, bo ministrowie nie, ale jak wiceministrowie, jak przedstawiciele firm budowlanych, którzy budowali te drogi, musieli przychodzić, spowiadać się z tego wszystkiego, co zrobili, a czego nie zrobili, na czas i tak dalej. Były komisje wyjazdowe, więc ta presja ma sens, tylko musi być współpraca. Ja będę nawoływał do współpracy, bo mam nadzieję, że w ramach regionu możemy rozmawiać normalnym językiem i walczyć o, o to, co nasze, po prostu.
Wie pan, ja trochę się nie obawiam o Prawo i Sprawiedliwość, bo jak dołączy, to pewnie będzie pracować w tym zespole, ale właśnie pomnę doświadczenia tego, co się działo w poprzednim łódzkim zespole parlamentarnym, to na przykład Krzysztof Kwiatkowski, um, przepraszam, Cezary Grabarczyk nie chciał wstąpić do tego zespołu właśnie dlatego, że był tam Krzysztof Kwiatkowski i tajemnicą Poliszynela było, e, był ich konflikt. Być może właśnie ten podział, o którym rozmawialiśmy na opozycji, sprawi, że to się wszystko rozsypie jak domek z kart. No i łódzkie sprawy zejdą na dalszy plan, polityka będzie na pierwszym.
Mam nadzieję, że nie. O, wszystkie te osoby, które pan wymienił tutaj z nazwisk, wszystkie się wpisały. Również pani poseł Śledzińska-Katarasińska, która do tej pory się nie wpisywała. Widziałem, również wpisała się do tego zespołu, to, to, to świadczy tylko o tym, że jest szansa się porozumieć i ja będę robił wszystko, żeby ten zespół był takim zespołem dialogu i walki o łódzkie, nie tylko o Łódź, ale o całe województwo łódzkie.
No dobrze, najważniejsze sprawy na pierwszy rzut, co w zespole parlamentarnym, łódzkim zespole parlamentarnym stanie?
Jest kilka. Każdy zgłasza swoje. Jest temat oczywiście pilotowania i monitorowania tego budowy tunelu. Jest sprawa rewitalizacji Łodzi. Jest sprawa w końcu, którą ja podnoszę, dotyczącą również likwidacji wysypiska w Zgierzu. I nie tylko chodzi mi o te śmieci przywiezione w ostatnich latach, ale o te beczki, które zostały zakopane kilkanaście lat temu. Jest sprawa obwodnicy Łowicza, którą zgłasza poseł Bejda. Jest w końcu sprawa ustawy metropolitalnej, której zgłasza senator Krzysztof Kwiatkowski. Tematów jest aż nadto. Będziemy musieli dobrze podzielić pracę, żeby faktycznie wykorzystać dobrze te cztery lata, żeby każdą z tych spraw no, spróbować załatwić. Oczywiście partia rządząca, czyli PiS, będzie musiała się do tego wszystkiego odnieść, ale mam nadzieję, że na tyle merytorycznie uzasadnimy i na tyle jest to jakby zapotrzebowanie też społeczne o tym wszystkim, co mówimy, że, że zostanie to zrealizowane.
Myśli pan, że interpelacjami uda się wygrać ze śmieciami na przykład w Zgierzu?
Wie pan, poseł opozycji ma różne instrumenty, między innymi formułę interpelacji. Ja taką interpelację złożyłem, natomiast mamy wiceprzewodniczącego Komisji Ochrony Środowiska. Na pewno będziemy chcieli wykorzystać Komisję Ochrony Środowiska, ale też Łódzki Zespół Parlamentarny, żeby nagłośnić, żeby pokazać. Ja, ja jeśli chodzi o zdrowie i bezpieczeństwo województwa łódzkiego, naszych mieszkańców, mówię też Łodzi, Zgierza, Aleksandrowa i nie tylko, bo przecież to wysypisko, pan wie, się paliło przez kilka dni. To naprawdę trzeba te śmieci stamtąd wywieźć i teren uprzątnąć.
I o tym porozmawiamy za chwilę. Słuchaczom radia już dziękujemy. Zapraszam do obejrzenia całości rozmowy na radiolodz kropka p l, także na radiowym Facebooku. Dziękuję.
Dziękuję.
I wracamy do rozmowy. Naszym gościem, przypomnę, jest Dariusz Joński, poseł Koalicji Obywatelskiej, Inicjatywa Polska. No dobrze, panie pośle, mówiliśmy o Łódzkim Zespole Parlamentarnym. Tymczasem władze miasta zapowiadają, że będą chcieli zgłosić specustawę dotyczącą Łodzi, ratowania zabytków. A pan jest posłem nie łódzkim, ale z ziemi sieradzkiej. Sieradz nie będzie miał pretensji, że takie specjalne rozwiązania dla Łodzi są szykowane. Zresztą nie tylko Sieradz, być może Zgierz też ma jakieś problemy, które łatwo będzie rozwiązać specustawą, a tutaj akurat dlaczego Łódź ma być szczególna?
Ehm, Ma pan rację, że inne miasta mogą pytać, dlaczego Łódź, ale wydaje mi się, że Łódź wyszła z tą propozycją i dobrze przeanalizować ten, tą propozycję i myślę, że pierwsze czy drugie posiedzenie Łódzkiego Zespołu Parlamentarnego mogłoby się właśnie zająć tą ustawą. Dokładnie trzeba przeczytać to. Na pewno będę tą ustawę wspierał, a czy Propozycja rozszerzenia, bo rozumiem, że, że to się pojawia ostatnio, żeby rozszerzyć między innymi o takie miasta jak Zgierz czy Pabianice, to, to jest kwestia oczywiście już dyskusyjna i nad tym będziemy się zastanawiać, debatować, ale niewątpliwie ta ustawa, którą przygotowało miasto Łódź, jest szalenie ważna.
No tak, ale najważniejsze chyba są pieniądze w tej ustawie, że tak powiem, bo ona zakłada...
Jak zawsze, jak zawsze.
No właśnie, diabeł tkwi w, w szczegółach, bo pewnie wszyscy chcieliby wspierać wszystkie miasta, ale czy starczy na to e, pieniędzy, szczególnie w sytuacji budżetowej, jaka teraz jest, e, oszczędności są szukane wszędzie, zresztą nie tylko w budżecie państwa, w samorządach m, różnie. To myśli pan, że znajdą się miliardy złotych, żeby wspierać właśnie Łódź? Zaraz odezwą się nie tylko miasta z województwa m, łódzkiego, odezwą się miasta z całej Polski. Dlaczego nie Wałbrzych na przykład taki <laughs> dedykowany? A przecież tam też są spore problemy, też albo Bytom, to też inne miasto, które sobie przypominam, że ma właśnie podobne problemy, mhm. można powiedzieć, jest zapomniane, y, podobne problemy do Łodzi. To te pieniądze, te parę miliardów to jest yy, błahostka dla budżetu?
Nie, nie, to nie jest błahostka. Każde pieniądze warto e, liczyć, natomiast nie przypominam sobie, że czy Wałbrzych czy Bytom wystąpił z taką propozycją. E, miasto, miast, miasto Łódź, tak.
No wie pan, przez lata Łódź też nie występowała z taką propozycją. No raz być może przypominała się, dostała środki z Unii Europejskiej, no ale środki z Unii Europejskiej mógł każdy wykorzystać.
Mhm. Nie, to prawda. Natomiast <clears throat> miasto Łódź chyba najbardziej boleśnie przeżyło ten okres transformacji. Myślę też o tych wszystkich zakładach przemysłowych, które upadły, ale też o ludziach, którzy tam pracowali. E, dlatego myślę, że wie pan, górnicy potrafili o swoje walczyć, jechali, walczyli o swoje. E, te miasta też dostały środki finansowe. Nasze miasto, e, przez to, że być może dotknięte było przemysłem lekkim, choć w nazwie wcale nie odpowiada tej pracy, którą wykonywały włókniarki, jednak miasto potrzebuje wsparcia w tej chwili. Nigdy tego wsparcia nie dostało i wydaje mi się, to uzasadnienie jest, tym bardziej, że od dłuższego czasu w ogóle uważam, że miasto Łódź bez wsparcia zewnętrznego no, nie jest w stanie udźwignąć między innymi rewitalizacji takiego, takiego, takiej części miasta. Nie, więc wsparcie jak najbardziej jest, jest wskazane. No a zobaczymy, co rząd zrobi w tej sprawie.
No tak, ale nie, nie dziwi pana, że przez ostatnie osiem lat to słabo było słychać o tym, że takie zewnętrzne wsparcie jest potrzebne. Po wyborach parlamentarnych nagle okazuje się, że jest. Ja pamiętam zapewnienia władz miasta, że jest program rewitalizacji, że, że cztery miliardy zostaną wydane na tą rewitalizację. Później oczywiście te kwoty się trochę zmniejszały, że pieniądze są. Nagle słyszymy, że tych pieniędzy nie ma. No, mieszkańcy Łodzi, ale nie tylko Łodzi, mają prawo czuć się trochę skołowani takimi zapewnieniami i takimi różnicami.
Powiem, powiem panu jako były inicjator odwołania prezydenta Kropiwnickiego. Gdyby lata dwa cztery, dwa dziesięć dobrze wykorzystać, a to był ten moment, kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej i wszystkie miasta dostawały pieniądze z Unii Europejskiej, to byśmy byli absolutnie w innym miejscu. Ja nie odwoływałem prezydenta Kropiwnickiego, dlatego że takie miałem widzimisię. I łodzianie tak samo nie przyłożyliby do tego ręki, gdyby to było widzimisię. Tylko dlatego, że inne miasta, jak ja patrzyłem już wtedy na Wrocław, Poznań, już nie mówię o Kraków, Warszawa, jak wtedy korzystały z wy- i wykorzystywały pieniądze unijne, to w Łodzi niewiele się w tej sprawie działo. Jeśli chodzi o rewitali- rewitalizację, to prawie nic, a jeśli chodzi o inne inwestycje, to bardzo, bardzo mało. Dlatego też, wie pan, dlatego też odwoła- odwołaliśmy prezydenta. Kiedy się skończyły te środki, e, można powiedzieć w takiej wysokości jak były, bo one się powoli kończą, no to trzeba szukać innych rozwiązań i od tego też jest państwo, aby pomagało takim miastom jak Łódź.
Tylko że odwołanie prezydenta Kropiwnickiego to była dekada, prawie dekada temu, dziewięć lat temu, z tego co sobie przypominam.
No ale wie pan, pan dobrze wie, że ten start jakby dwa cztery, dwa dziesięć był najistotniejszy, bo wtedy były największe środki.
Dekada.
Wtedy można było rewitalizować e, też miasta.
Tylko że przez tą dekadę nawet odrobinę ten stan się chyba nie, po, nie, nie, nie poprawił. Ja pamiętam parę lat temu jeszcze miasto publikowało takie raporty, że jest mniej niż tysiąc kamienic do natychmiastowego remontu albo do wyburzenia też, a teraz okazuje się, że powyżej tysiąca kamienic, czyli ten, ta, ta liczba kamienic w najbardziej tragicznym stanie się zwiększa.
Nie, ale...
Przez dekadę niewiele udało się zrobić.
No tak, ale mimo wszystko część kamienic została objęta rewitalizacją w ramach miasta stu kamienic. Wszystkiego się od razu nie da zrobić. To nie jest takie miasto jak Kraków czy Warszawa. Notabene Kraków dostaje wsparcie z, z budżetu państwa. Czy Warszawa, która ma dodatkowe środki z budżetu państwa. Pamięta pan, czy tam się most spalił, czy trzeba było budować stadion narodowy, czy cokolwiek. To były pieniądze budżetowe. Natomiast my musimy sobie radzić samemu i dlatego też uważam...
No tak, ale na przykład tunel w Łodzi to też są pieniądze budżetowe. Miasto na tunel akurat nie przeznacza pieniędzy, to jest inwestycja P K P.
No tak, no ale no, no to wie pan, jeśli chodzi o kolej, to, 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 to przecież Warszawa, myśli pan, że miasto Warszawa wydaje na dworzec centralny, czy wschodni, czy zachodni, to, to kolej to jest absolutnie podstawa. Natomiast już, na, natomiast, na, na, natomiast jeśli chodzi, jeśli chodzi już na przykład o stadion narodowy, no to, to przyzna pan, że, że tutaj pieniądze budżetowe.
No na pewno nie, na metro też się wszyscy zrzucamy, prawda?
Nie, chodzi mi generalnie o to, że miasto musi pokazać determinację w walce o pieniądze również zewnętrzne i nie tylko te z Unii Europejskiej, ale również krajowe. I cieszę się, że taka inicjatywa powstała. Najwyższy czas walczyć i to jest też nasza rola jako parlamentarzystów, żeby tą presję na rządzie cały czas stwarzać.
A mówił o presji Dariusz Joński, poseł Koalicji Obywatelskiej z Inicjatywy Polskiej, który był moim i Państwa gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Rozmowa dnia.